Skoczkowie narciarscy szybują coraz dalej, a w pogodzie w lutym jest jak w marcu. Paweł Pezdan, witam Państwa i zapraszam na najważniejsze informacje z Podkarpacia. Wiejskie gminy czy duże miasto? Mieszkańcy gminy Krasne głosowali za i przeciw przyłączeniu do Rzeszowa.
Będę głosować, żeby Strażów pozostał Strażowem.
Sercem jest, żeby przyłączyć do Rzeszowa.
Wielkie zgromadzenie i protest przeciwko budowie wytwórni asfaltu.
My jesteśmy zdolni blokować to wszystko. Nawet przyjaciele mówią, że się powiążemy łańcuchem.
Sprawdź, czym oddychasz. Do dyspozycji mieszkańców Podkarpacia jest prognoza zanieczyszczeń.
Można ją znaleźć w zakładce po prawej stronie.
Internauci i studenci pospieszyli na pomoc dzieciom osieroconym po pożarze domu.
Cały czas przypominamy cel, że są to dzieci z Daliowej, które potrzebują pieniążki.
Kiedy sport bywa wolnością?
Samotność to obcowanie z naturą.
I luty po rzeszowsku, czyli wiosna w zimie. Rzeszów będzie metropolią czy nie? Stolica Podkarpacia liczy na gminy Krasne i Trzebownisko. A co na to mieszkańcy tych terenów? Dziś w trakcie konsultacji społecznych w gminie Krasne głosowali na tak lub nie za przyłączeniem do Rzeszowa. Z takiej możliwości skorzystały setki mieszkańców wsi. Władze Rzeszowa uważają, że realizacja uchwały przyjętej przez rzeszowskich radnych to szansa na rozwój także sąsiednich miejscowości, bo to oznacza wsparcie finansowe z budżetu państwa.
Podobnie jak podczas wyborów parlamentarnych czy samorządowych, lokale wyborcze w gminie Krasne zapełniały się po mszach, a przed południem frekwencja była dość wysoka.
Można wstępnie szacować, że między 15 do 20%.
Pytani przez nas mieszkańcy Strażowa komentowali, że przyszli oddać głos, bo nie chcą, by ktoś decydował za nich. Większość pytana o szczegóły tej decyzji odpowiadała tak.
Raczej chyba będę głosować, żeby Strażów pozostał Strażowem.
Dlaczego mieszkańcy wsi boją się proponowanego łączenia gmin?
Wszystko będzie drożej.
Że podatki wzrosną.
Podatki wzrosną, woda i kanalizacja.
Mam rodzinę też w Załężu i też jakoś nie odczuwają tego, że włączyli się do Rzeszowa. Też nic tam się nie zmieniło, że coś dużo lepiej jest.
Pytani przez nas mieszkańcy jednocześnie podkreślali, że nie dla zmiany granic nie oznacza, że są w 100% zadowoleni z obecnej sytuacji w swojej wsi i że nie dostrzegają potrzeby zmian, bo do zrobienia jest ich zdaniem bardzo dużo.
Dokończenie chodnika.
Do granic, do Krzemienicy. Bo niestety tam są, chodnik jest zrobiony, droga jest zrobiona do granicy Strażowa. Natomiast tutaj jeszcze ze 300 metrów dalej już brak jest.
W Strażowie nie mamy nic. Ani ośrodka zdrowia, ani biblioteki, ani apteki, ani tego placu zabaw nawet dla dzieci nie ma.
Mieszkańcy nie są jednak przekonani, że zmiana na administracyjnej mapie może rozwiązać te problemy.
Te słynne 130 milionów, o których dość dużo osób mówi, tak naprawdę to nie jest wcale powiedziane, że to jest tylko i wyłącznie na doposażenie gminy Krasne jako byłej gminy, tylko przyszłego jakiegoś tam osiedla Rzeszowa. Tylko tak naprawdę nie wiemy w tym momencie, na co te pieniądze miałyby pójść.
Wiele osób zaznacza, że przed oddaniem głosu rozmawiała z mieszkańcami miejscowości już wcześniej przyłączonych do Rzeszowa.
Czy to z Budziwoja, czy to z Załęża, no to prawda, no oni na tym, można powiedzieć, po części stracili, prawda, pomimo tego, że zostały tam chodniki wybudowane i tak dalej, ale stawki podatku wzrosły, prawda, jakby nie patrzeć, w gminie Kraśnik dużo osób jest, które mają działalność gospodarczą, no i dla tych osób, można powiedzieć, jest to na niekorzyść w obecnej chwili poprzez wzrost, prawda, tam nie wiem, opłat.
Władze Rzeszowa za podatkowy bonus z budżetu państwa przewidziany w przepisach w przypadku dobrowolnego łączenia się gmin chcą doinwestować te tereny. Wyliczają, że w już przyłączonych do Rzeszowa wsiach zrealizowały wielomilionowe inwestycje. Wiele osób widzi sens takich zmian.
Sercem jest, żeby przyłączyć do Rzeszowa. Dlatego, że widzę perspektywę z miastem.
Konsultacje to tylko jeden z etapów prowadzących do ostatecznej decyzji w sprawie podrzeszowskich gmin. Wciąż trwają w samym Rzeszowie. Ostateczny głos w tej sprawie należy do Rady Ministrów.
Dziś ostatni dzień ferii na Podkarpaciu upłynął spokojnie. Niestety wczoraj wieczorem doszło do kolejnej tragedii z udziałem pieszych w Grębowie. Kierowca BMW śmiertelnie potrącił 14-letniego chłopca.
Kilka minut przed godziną 20 kierujący BMW potrącił dwójkę młodych ludzi idących w tym samym kierunku. Na miejscu zginął 14-letni chłopiec, natomiast 13-letnia dziewczynka z obrażeniami trafiła do szpitala. Policjanci ustalili, że 29-letni kierowca BMW był trzeźwy. Trwa wyjaśnianie okoliczności tego tragicznego zdarzenia.
Ponad 200 mieszkańców Smolarzyn i Żołyni protestuje przeciwko budowie w sąsiedztwie wytwórni asfaltu. Boją się przede wszystkim zanieczyszczenia powietrza i nie chcą dzielić się drogą z ciężarówkami, które będą dojeżdżać do zakładu. Inwestorzy są dopiero na etapie uzyskania pozwoleń, jednak mieszkańcy już teraz mówią inwestycjom nie.
W Smolarzynach wytwórnia mas bitumicznych miałaby powstać w sąsiedztwie gminnego ujęcia wody, niewiele ponad 200 metrów od budynków mieszkalnych. W Żołyni planowana jest rozbudowa tej wytwórni mas bitumicznych oraz wybudowanie w jej sąsiedztwie nowej. Tu do najbliższych zabudowań jest jeszcze bliżej. Obydwaj inwestorzy w tym samym czasie chcą uzyskać pozwolenie na budowę. Obawy związane z działalnością wytwórni asfaltu zjednoczyły mieszkańców całej gminy Żołynia.
Boimy się smrodu, zapachu, boimy się wszystkich substancji, które będą W związku z budową wytwórni mas bitumicznych wychodzić do powietrza.
Najważniejsze jest to, że nasze zdrowie na tym najbardziej ucierpi. Nasze, naszych dzieci, naszych wnuków, po prostu następnych pokoleń.
Infrastruktura straci na wartości, mieszkania nasze będą o wiele mniej warte.
Mieszkańcy widzą więcej szkody niż pożytku z takich fabryk na terenie gminy.
Gdyby to był zakład produkcyjny, który by dawał ludziom pracę, normalny, nikt by nie protestował.
Władze gminy są zainteresowane przyciągnięciem inwestorów, jednak nie za wszelką cenę.
Jeżeli chodzi, mówię o tej firmie smolarskiej, ta nie zapewnia miejsc pracy, bo jest przenoszona z Przeworska, więc ci sami ludzie przyjdą i to jest zresztą nieduże ludzie zatrudnienie. Natomiast podatki w porywach to jest w granicach 40-50 tysięcy, każdy grosz się liczy, ale to nie jest jakiś taki znacząca kwota pieniędzy, żeby rzutowała na budżet gminy.
Mieszkańców gminy Żołynia wspierają przedstawiciele Podkarpackiego Stowarzyszenia Ekokarpatia.
Moim zdaniem na pewno takie inwestycje nie powinny powstawać w takim terenie, dlatego że one to są inwestycje, to są przedsięwzięcia, które mogą znacząco oddziaływać na środowisko. Poza tym bardzo ważna rzecz, one powinny powstawać gdzieś, gdzie jest znaczne oddalenie od siedzib ludzkich.
Mieszkańcy boją się także uciążliwości związanych z przejazdem ciężarówek i wzmożonego ruchu. Są zdeterminowani, by walczyć do końca.
Bardzo w trudnej sytuacji jesteśmy. Jesteśmy zdolni blokować to wszystko. Nawet przyjaciele mówią, że się powiążemy łańcuchem, zablokujemy drogi, nie puścimy ich.
Jeden z inwestorów, firma Strabag, w wystosowanym do naszej redakcji oświadczeniu pisze:
W najbliższą środę, 18 lutego, spotkamy się z sołtysem Żołyni oraz Radą Sołecką w celu omówienia zasad i okoliczności towarzyszących planom inwestycyjnym. Cały czas jesteśmy otwarci na propozycje i dialog z władzami gminy reprezentującymi społeczność lokalną. Podtrzymujemy też zaproszenie do pokazania zainteresowanym, jak funkcjonuje wytwórnia mas bitumicznych oraz deklarujemy udzielenie informacji, które rozwieją wszelkie wątpliwości.
Obie inwestycje są dopiero na etapie uzyskiwania pozwoleń. Sprawa nie jest jeszcze przesądzona.
Mieliśmy słoneczny weekend, wiele osób wybrało się na spacer, by pooddychać świeżym powietrzem. Ale czy rzeczywiście jest czyste? Szczególnie w sezonie grzewczym na gorsze samopoczucie mogą narzekać m.in. astmatycy. Teraz możemy sprawdzić, czym oddychamy. Dzięki prognozie zanieczyszczeń to nowa oferta Urzędu Marszałkowskiego.
W sezonie grzewczym taki widok to nic nadzwyczajnego. Gdy jest taka pogoda jak dziś, dymy i pył wydobywający się z kominów są mniej uciążliwe. Wystarczy mgła, gwałtowny spadek temperatury i związane z tym większe spalanie w domowych kotłowniach, a w wielu miejscach trudno oddychać.
Od dłuższego czasu mamy problemy z trzema zanieczyszczeniami. To jest pył zawieszony PM10, PM2,5 i benzoalfapiren.
Pyły zawieszone to skutek spalania węgla złej jakości, np. miału. Rakotwórczy benzoalfapiren powstaje także wskutek spalania śmieci. Zanieczyszczone powietrze to dla wielu osób duża niedogodność.
Bardzo dokucza i wszystkim, którym mogę to powiedzieć, to mówię, żeby nie palili plastiku czy jakichś opakowań, które wytwarzają takie toksyczne w odczuciu węchowym po prostu dokuczliwości.
Jak nasze odczucia dotyczące czystości powietrza mają się do rzeczywistych pomiarów, możemy to nie tylko sprawdzić na stronie Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska. Na Podkarpaciu dostępna jest też prognoza zanieczyszczeń na 2 dni do przodu. Wiele osób nie wie o takiej możliwości.
Przyznam się szczerze, że nie, ale pani mnie zachęciła.
Specjaliści z Wydziału Ochrony Środowiska Urzędu Marszałkowskiego wyjaśniają, że prognoza może być przydatna dla osób starszych, alergików czy astmatyków.
Można ją znaleźć w zakładce po prawej stronie. To jest pod tytułem Prognoza krótkoterminowa stanu jakości powietrza dla województwa podkarpackiego.
Gdy na następny dzień prognozowany jest stan alarmowy, lepiej zrezygnować na przykład ze spacerów czy biegów po parku.
I na tej prognozie możemy zorientować się
Na mapie taki stan oznaczony jest kolorem czerwonym. W tym roku po raz pierwszy od wielu lat nie było powietrznych alarmów.
wody na najbliższe
Prognoza przygotowywana jest nie tylko dla Rzeszowa.
dla Jarosławia, Jasła, Krosna, Mielca, Niska, Przemyśla.
Szczegóły mogą sprawdzić także osoby, które nie mają dostępu do komputera, bo specjalna stacjonarna stacja prognozy powietrza powstała tu przy Urzędzie Marszałkowskim. W batalii o to, by wyświetlane tu dane pokazywały same optymistyczne prognozy, mają pomóc unijne fundusze na lata 2014-2020.
Zostały wynegocjowane możliwości dofinansowywania dla osób fizycznych wymiany źródeł ciepła na bardziej ekonomiczne i o mniejszym stężeniu zanieczyszczeń.
Miasta i gminy Podkarpacia mają szansę na duże pieniądze na budowę ekologicznych sieci ciepłowniczych, osoby prywatne na dotacje w celu wymiany pieców węglowych na gazowe.
Z ekodrivingiem jest nam po drodze. To już drugi miesiąc, od kiedy obowiązują nowe zasady egzaminowania na prawo jazdy. Jak się okazuje, ekonomiczna jazda nie sprawia problemów kierowcom. Zdawalność na Podkarpaciu jest na tym samym poziomie, co w ubiegłym roku. Nowe przepisy, które nakładają na egzaminowanych stosowanie się do jazdy ekologicznej, przez niektórych uznawane są za kolejny wymysł proekologicznych organizacji, który dodatkowo utrudnia życie. Okazuje się jednak, że
Jeżeli chodzi o Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Rzeszowie, no nie mam na chwilę obecną informacji ze strony egzaminatorów, że osoby nie zaliczyły egzaminu ze względu na niewykazanie się znajomością jazdy ekologicznej czy ekodrivingu.
to wszystko dzięki szybkiej reakcji ośrodków szkolenia na zmianę przepisów. Instruktorzy zostali odpowiednio wcześniej przeszkoleni.
Byłam nauczona na kursach, chociaż zdałam już w grudniu, czyli zdaję egzamin jazdy na starych zasadach i nie obowiązuje mnie to przy ocenianiu, jednak byłam nauczona i stosuję się do tego.
Uczyłam się go na kursie, ale jak dla mnie to nie jest nic trudnego. Po prostu to jest to samo, co było wcześniej, tylko nie było tego Jako w tych punktach wyszczególnionych to po prostu prosta jazda ekonomiczna.
W Krośnie od początku tego roku zdawalność na egzaminie praktycznym wynosi 42,5%, w Rzeszowie 42%, w Przemyślu 38%. To podobny wynik do ubiegłorocznego. Nie ustaje pomoc dla osieroconego rodzeństwa z Daliowej. Dzieci w pożarze straciły matkę, ale mieszkańcy Podkarpacia robią wszystko, by Ania, Rafał, Kamil i Roxana nie stracili wiary w życie. Facebookowy profil Rękodzieło Podkarpacia codziennie licytuje kolejne przedmioty. Studenci w Rzeszowie mimo sesji zaangażowali się w zbiórkę ubrań, zabawek i żywności.
Pani Kasia od poniedziałku prowadzi facebookową aukcję, na której można kupić niepowtarzalnie ręcznie wykonane zabawki, biżuterię, kubki, szale czy domowe ciasteczka. Licytacja trwa, a zakończenie każdej kolejnej oznacza kolejny przelew dla dzieciaków z Daliowej. Z dnia na dzień rośnie i liczba licytujących, i tych, którzy przekazują kolejne przedmioty na aukcję.
A wie pani co, ja widziałaś tą aukcję z tymi ciasteczkami? Jeszcze mamy jedne takie kolorowe pierniczki śliczne i będziemy je jeszcze wystawiać.
Do tej pory w ten sposób udało się zebrać ponad 1000 złotych.
A i właśnie tą deskę. Sprawa jest bardzo prosta. Udostępniamy zdjęcie, udostępniamy opis, treść tej aukcji, kiedy ona się kończy. Oczywiście cały czas przypominamy cel, że są to dzieci z Daliowej, które potrzebują pieniążki na remont tego domu, w którym mieszkają. No i mamy naprawdę <laughs> tutaj sporą liczbę osób, która chce nam pomóc.
Sam pomysł facebookowej aukcji wziął się, jak przekonuje pani Kasia, z potrzeby chwili, od przekazania jedwabnego szala i wystawienia go na sprzedaż, a później samo już poszło. Podobnie było ze studentami Wyższej Szkoły Prawa i Administracji. Oni też zadziałali instynktownie. Jak przekonują, w takiej sytuacji nie mogli nie pomóc.
W momencie, kiedy usłyszeliśmy o tym wydarzeniu, kiedy media nagłośniły tą zaistniałą tragedię, wszystkie chyba w jednym, wszyscy, bo u nas jest i męski, i żeński samorząd, także wszyscy chyba złapaliśmy w jednym czasie za komórki i każdy natychmiastowo zaczął dzwonić do siebie, że musimy coś zorganizować, musimy coś zrobić.
Mimo że trwa sesja, rozpropagowali zbiórkę między innymi przez internet i udało się. Są zabawki i przybory szkolne, odzież, środki czystości i trwała żywność.
Nie są tylko to nasi studenci, ale też są to ludzie z Rzeszowa. Przyjeżdżają tutaj rodziny, nawet z dzieciaczkami przyjeżdżają i dzieci same oddają swoje zabawki, książeczki. To jest naprawdę dla nas bardzo miłe i jesteśmy zaskoczeni wszyscy, że to tak bardzo poruszyło Rzeszów.
To, co udało się zebrać, już w przyszłym tygodniu trafi do Daliowej, a dokładnie do Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Jaśliskach. A internetowa licytacja, która ciągle ma kolejne odsłony, będzie trwała tak długo, jak będą chętni do udziału w niej.
Dla mnie satysfakcja i przyjemność, że kolejne osoby chcą nam pomóc, a poza tym, że przesyłamy, że przelewamy kolejne pieniążki.
Czwórka dzieci z Daliowej, Ania, Rafał, Kamil i Roksanka w pożarze straciło mamę, która wcześniej wyniosła je z płonącego domu. Teraz są pod opieką dziadków. Na szczęście od pierwszych dni po tragedii w różny sposób są wspierane przez firmy i osoby prywatne z całej Polski.
Kochają góry i narty, ale nie dla nich wyciągi, gondole i podgrzewane kanapy. Na specjalnych nartach z fokami wspinają się na szczyt, by potem zjechać, często poza trasą. Jedyny wyjątek to zawody skiturowe. Tu organizatorzy wytyczają oczywiście ekstremalny szlak. Tak było w ten weekend w Wetlinie. Narty w takich warunkach dają wolność, nawet gdy kończy się ścieżka.
Ale jest ładnie, no nie? Piękna pogoda.
Taka jest właśnie idea skituringu: dotrzeć tam, gdzie nogi poniosą, a potem zjechać.
Narciarstwo wysokogórskie polega na tym, że my na nartach najpierw podchodzimy na górę, nie korzystając z wyciągu, a potem z tej góry dopiero zjeżdżamy.
Dlatego na narciarzach wysokogórskich właściciele wyciągów nie zarobią. Wydatek to specjalne narty i buty, a do tego foki, czyli pasy przyklejane do nart. Nazwa pochodzi z czasów, kiedy traperzy stosowali skórę fok.
Materiał, który w jedną stronę włos jego ułożony jest, że tak powiem, nie stawiając oporu, natomiast jeżeli będziemy próbowali poczochrać ją pod włos, wtedy stawia opór.
W Wetlinie odbył się Puchar Połonin. Jedni walczyli o punkty w rankingu Pucharu Polski, inni mieli trochę więcej czasu na podziwianie widoków.
Samotność, to obcowanie z naturą, brak tłumów. Dla mnie coś takiego jest najważniejsze.
Ja nie jestem zawodniczką, idę sobie po prostu tak, żeby po prostu poglądać widoczki, fajne zjazdy porobić.
A takie zjazdy wymagają sporych umiejętności, szczególnie że zawodnicy nie muszą dokładnie trzymać się leśnej ścieżki. Najszybciej 18-kilometrową trasę pokonał ratownik GOPR-u z Krynicy. Dla niego takie narty to hobby i ukochana praca.
To przydaje się przy poszukiwaniach czy dojściu do poszkodowanych, bo nie zawsze skuter dojedzie w miejsca, szczególnie jak są takie właśnie zaspy, duże opady śniegu.
W Pucharze Połonin w Wetlinie wystartowało około 40 zawodników. Sport i rozgrywki ligowe. W meczu na szczycie Ekstraklasy tenisa stołowego kobiet Spar Zamek Tarnobrzeg pokonał SKTS Sochaczew. Mistrzynie Polski umocniły się na czele tabeli.
Tarnobrzeżanki poważnie potraktowały to spotkanie, ale w szeregach rywalek zabrakło Don Rungfai i zwyciężczyni jarosławskiego Grand Prix Katarzyny Grzybowskiej. Pierwszy mecz, który stoczyła Li Qian przeciwko Wiktorii Zaniewskiej, nie trwał nawet kwadransa i zakończył się pewnym zwycięstwem tarnobrzeżanki. W drugiej partii było za to sporo emocji. Renata Sztrbikowa przegrywała już w setach 1-2, ale zdołała odwrócić losy pojedynku i wygrać 3-2.
W trzecim meczu kropkę nad i postawiła Natalia Partyka, wygrywając z Julią Jankowską. KTS wygrał mecz z wiceliderem rozgrywek 3-0.
Sochaczew, no, nie da się ukryć, że ułatwił nam trochę zadanie. Przyjechał w mocno słabszym składzie i dzięki temu no, mecz był bez wątpienia do jednej bramki.
Dla mistrzyń Polski najważniejsze mecze ligowe nadejdą w maju. Wcześniej czeka je pucharowa batalia z rosyjskim TMK Tagment.
To był wieczór piłki nożnej na Podkarpaciu, choć tym razem jeszcze nie na boisku. Podczas podkarpackiej gali piłkarskiej Nike nagrodzono najlepszych zawodników, trenerów i drużyny regionu. Galę zdominowali reprezentanci Krosna. Także w Stalowej Woli w plebiscycie na sportowca roku królowali piłkarze.
Podczas podkarpackiej gali piłkarskiej Podkarpacka Nike 2014 przyznano 8 wyróżnień. Piłkarzem roku został Kamil Radulis ze Stali Mielec, który z powodu kontuzji nie mógł odebrać nagrody osobiście. Trenerem roku został Szymon Szydełko z Karpat Krosno. To właśnie ta drużyna zwyciężyła w plebiscycie.
Ta nagroda jest dla mnie jakimś tam zwieńczeniem pracy ciężkiej, którą wykonujemy na treningach i to, czy zawodnicy dostają swoją szansę później grania w wyższej lidze, tak naprawdę też w dużym stopniu zależy od nich. Ja jestem w jakimś tam stopniu człowiekiem, który wskazuje drogę.
Także do Krosna trafiła nagroda dla najlepszego trenera młodzieży. Dostał ją Grzegorz Raus z Beniaminka Krosno. Najlepszą piłkarką roku została reprezentantka Resovii Rzeszów, Sabina Wargacka.
To jest takie pierwsze poważne wyróżnienie, dlatego jest to dla mnie bardzo ważne, tym bardziej, że wróciłam po kontuzji i ten sezon 2013-2014 naprawdę był dla mnie udany.
Udany sezon miał także Szymon Kaliniec z Resovii, uznany za odkrycie roku. Młodzieżowcem roku został pomocnik Stali Rzeszów Kamil Jakubowski, a najlepszym zawodnikiem futsalu Dawid Pigan.
Najpopularniejszego sportowca Stalowej Woli wybrali czytelnicy lokalnego tygodnika Sztafeta. Po raz drugi z rzędu tytuł ten zdobył kapitan drugoligowej drużyny piłkarskiej Stali Stalowa Wola Tomasz Wietecha. Wybrany został najlepszym bramkarzem drugiej ligi, a drużyna, której przewodzi na półmetku rozgrywek, plasuje się w czołówce drugiej ligi z realnymi szansami na awans do wyższej klasy rozgrywek.
No ja ze swojej strony będę robił to, co robię, jak najlepiej. Fajnie, że kibic to docenia. To jest sukces mój, jak i drużyny.
W dziesiątce najpopularniejszych sportowców Stalowej Woli znalazło się jeszcze dwóch piłkarzy, Łukasz Sekulski i Michał Czarny. Poza nimi byli także lekkoatleci i pływacy. Plebiscyt tygodnika Sztafeta jest przeglądem sportowego dorobku miasta. Przegląd ten nie wypada imponująco, zwłaszcza w porównaniu z minionymi latami.
Kiedyś Stalowa Wola miała ekstraklasę koszykówki, piłkę nożną, ekstraklasę w tym samym czasie. Siatkarzy drugoligowych, koszykarki drugoligowe, pierwszoligowe. Więc wtedy zaczynamy się zastanawiać, w jakim jesteśmy miejscu, czy to jest wysokie miejsce, czy nie.
A teraz ze sportu przenosimy się do świata pogody. Przysłowie ludowe, proszę bardzo. Czasem luty się zlituje, że człowiek niby wiosnę czuje. Tego chyba doświadczyliśmy w ostatnich dniach. To była wymarzona pogoda na spacer czy jazdę rowerem. 10 stopni w lutym to zdarza się naprawdę rzadko. Beata Gubernat wciąż cieszy się zimą w górach. W białej scenerii opowie za chwilę o samych plusach aury w najbliższych dniach. A ja polecam nasze kolejne serwisy. Do zobaczenia.